Hej kochani, witajcie w kolejnym drapingu, w kolejnym odcinku na moim kanale. Zobaczcie, jaką mam piękną pogodę. Tak sobie maszeruję, maszeruję. Zaraz będę szedł po jakąś zdrapeczkę i będę ją dla Was drapał. Także życzę Wam wszystkim miłego weekendu. Cieszcie się dniem. No i pozdrawiam, cześć. Widzimy się później. Hej kochani, witajcie. Ja już jestem w domku, w cieplutkim w domku. Niby za oknem pięknie świeci słońce, piękna pogoda, ale jest strasznie zimno, około minus 8 stopni. Jeszcze dla sprostowania wczorajszej sytuacji dziękuję pani Magdalenie i pani Ewie za to, że znalazły mój błąd, który popełniłem wczoraj. Faktycznie jedną zdrapkę żółtą chciałem wyrzucić. Na szczęście tych zdrapek jeszcze nie wyrzuciłem i je zachowałem. O, jest to zdrapka, rzeczywiście. Miały panie rację, za co bardzo dziękuję jeszcze raz. Ok, możemy przejść do tej zdrapki dzisiejszej. Te zdrapeczki odłożę na bok. Oczywiście tą żółtą wyciągnę, bo znowu ją zaraz wyrzucę. Ja to jestem normalnie zakręcony. Ok, mamy ją tutaj. Położę sobie ją tutaj na boczek, żeby ją wymienić na kolejną zdrapeczkę. A dzisiaj zajmiemy się tym Gave Flaxem. Była ta zdrapka już na moim kanale. Nic nie wygraliśmy wtedy, może tym razem się uda. Dla szybkiego przypomnienia, legenda. Dwie zdrapki po 250 tysięcy. Są 5 po 50 tysięcy, 10 po 10 tysięcy i tak dalej. Mamy tutaj na tej zdrapce 5 gier. Pierwsza gra odpowiada takiemu naszemu jakby kółko i krzyżyk. Trzeba zdrapać w linii coś, w pionie, poziomie lub po ukosie. No jeżeli będzie linia, no to wygrywamy sumkę przypisaną tutaj z boku. Druga gra jest to... Trzeba zdrapać trzy te same symbole i wygrać je. Znaczy trzy te same kwoty, przepraszam. Na tej zdrapce szukamy... Tutaj będą nasze wygrywające liczby. Musimy te liczby znaleźć tutaj i przypisana do tej liczby premia będzie nasza. No i czwarta gra to takie klasyczne bingo. Także zaczynamy. Zaczniemy sobie dzisiaj od gry numer 2, czyli tej gry tutaj. Musimy znaleźć tutaj trzy te same kwoty. Dzisiaj będziemy drapać 50-groszówką, naszą polską. Ok, możemy przejść do drapania. Czyli zaczniemy od gry numer 2. Trzy te same kwoty dają nam wygraną. Pierwsza kwota, pierwsza suma 3000 koron. Druga 250 tysięcy koron.
1000 koron. 250 tysięcy. Na razie to wygląda pięknie. Zobaczymy, jak będzie dalej. Trzecia liczba, kwota, suma, czy jak to kto woli. 5000. Kolejna 10 tysięcy i to chyba wszystko. Nic tutaj nie wygrywamy. O, tu jeszcze u góry była jedna dziesiątka. Tutaj już chyba nic nie będzie. Nie, tu jest więcej. Ojej, oj, ja tu jestem normalnie mistrzunio. 200 i tutaj będzie jeszcze jedna. 100 koron. Okej. Tutaj już więcej nic nie ma. Trzeba zdrapki zdrapywać dokładnie, bo naprawdę można się pomylić. Okej, pierwsza gra nic nam nie dała. Okej, to teraz zdrapiemy sobie tą grę kółko i krzyżyk. No zobaczymy. Zaczniemy tutaj od tego rogu. Jest krzyżyk, kółeczko i kółeczko, czyli tej linii, która jest za 500 koron, nie wygrywamy już, bo tu nam brakuje jednego kółeczka. Tutaj mamy kółeczko, czyli tej linii też już nie wygramy na pewno, bo tutaj już nam brakuje czegoś. O właśnie, mamy drugi krzyżyk i jest jedno kółeczko, jest lipa. I tej linii, która jest najwięcej premiowana, no jeszcze jest szansa na tą linię, ale tej już też nie wygramy. Okej, nie będę wam tego tłumaczył, bo przecież każdy wie, jak się gra w kółko i krzyżyk. Kółeczko, kółeczko, zdrapię po prostu wszystko. I nic tutaj nie ma, chyba że znowu się mylę i coś tu jest. Jeśli ktoś coś widzi, no to proszę pisać w komentarzach, ale wydaje mi się, że nic tutaj też nie wygrałem. Pozwolę sobie otworzyć coś do picia tylko. Okay. I od razu mówię, że nie było to piwo, to tylko Red Bull. <laughs> Okej. Możemy przejść do gry numer na przykład tej, a na koniec będziemy drapać bingo. Zegnę sobie tą zdrapeczkę tylko w pół, bo ona jest ogromna. To jest największa zdrapka, jaką kiedykolwiek miałem. No oczywiście już ją drapię drugi raz, ale naprawdę wcześniej większych zdrapek nie miałem. Dlatego jest dość ciężko to tutaj nagrywać, ale damy radę. Ok, szukamy tutaj tych symboli naszych kwot. Tutaj są nasze... Co ja gadam w ogóle? Och, plącze mi się język, przepraszam. To są nasze liczby wygrywające, o tak. 6, 4, 39, 13 i 9. Ok, zaczniemy od tej strony. 23, 14, mamy 13 obok. Tutaj było co ciekawego? 50 tysięcy. No było fajnie. Ale to nie moje. 37, 38, 26, 12, trójeczka, mamy czwórkę, 31, dwójeczka, 35, 8, tutaj będzie 11, 33, siódemka, mamy 6 i ostatnia piątka, mamy 6 też obok. I kolejna gra, trzecia z tej zdrapki, nic nam nie daje. Musimy przejść do ostatniej, do bingo, która, mam nadzieję, będzie szczęśliwsza niż te poprzednie. Ok, możemy zacząć drapać. Zaczniemy od tych normalnych liczb moich. B5, bo tu są jakieś bonusowe 3 jeszcze, ale to zdrapiamy je na końcu. Tu mamy B5 i szukamy piąteczkę. Tu jest piąteczka i tu jest piąteczka. Czyli dwie piątki były po dwóch stronach. Kolejna liczba to I21. I20 tutaj nie ma i tutaj jest jedna. I21 i 24. Tutaj jest jedna i tutaj jest też jedna. Nie wiem, czy dobrze widzicie, ale mogę wam jeszcze chyba przybliżyć kawałek. O. Może będzie trochę lepiej. Tutaj trochę wywiniemy i będzie elegancko. Ok. Dobra, kolejna liczba to... Nie, trochę lipa jest, trochę oddalę. Ok, tak będzie lepiej. Nie, trochę bliżej. Przepraszam. O! Ok, tak może być. Kolejna to będzie N33. Tutaj mamy jedną. I tutaj mamy też jedną. Oczywiście zasady bingo chyba każdy zna, nie muszę nikomu mówić, ale szybciutko powiem. Trzeba po prostu odkryć liczby wszystkie w jednym w pionie, albo w poziomie, albo po ukosie, albo cztery rogi mogę też, to jest też premiowane. Takie okienko w środku, jak odkryję całe, to też jest za to premia. Jest wiele, wiele różnych opcji. Tu miałem N33, tutaj mam jedną zdrapaną i tu mam też jedną. No dobra, to kolejna to będzie G55. Tutaj nie mam żadnej i tu mam jedną.
G55. N36. Jest jedna. Te pole na środku jest oczywiście do zdrapania. To jest pole free. N36 i każdy je może sobie zdrapać. N36, ok. Kolejna będzie I16. Tutaj mam jedną. I tutaj nie mam żadnej. G54 nie ma. Tutaj jest jedna. Tutaj będzie O62. Jedna jest tutaj w rogu. I tutaj nie ma. O68. Tutaj jest jedna obok. I tutaj jest też jedna. Kolejna liczba to G53. Tutaj nie mamy ani jednej i tutaj też nie ma ani jednej. Tak dobrze patrzę? Dobrze patrzę. Kolejna. O65. Tutaj będzie jedna sztuka. I tutaj też jedna. B1. Jedna jest tutaj. I jedna jest tutaj. B12 jest na rogu. No i tutaj mamy już odkryte trzy rogi. Jeszcze jeden. Gdybyśmy mieli tą ósemkę, no to jakaś premia by tu wpadła. No ale najpierw ta ósemka musi nam się tutaj odkryć. Mamy jeszcze trzy ostatnie liczby. Cztery, przepraszam. Trzy tu bonusowe i jedna zwykła. Uwaga. Tutaj mamy I30. I30. Ok, teraz tu. Tutaj chyba nic nam się nie odkryło. Tu nam brakuje jednej. 73. Tutaj nam brakuje 46. Tego rogu tu jedynego. No zobaczymy. Może. G48. G48 jest tu. I tutaj nie ma. N31 jest jedna tu. I jest jedna tu.
Ok, tak to wygląda na razie i została mi ostatnia, nie wiem, czy to trochę światło odbija wam. Ostatnia liczba. Ja sobie tylko łyknę szybciutko łynia. Ok. I tutaj nam została ostatnia. Uwaga, uwaga. Panie i panowie. Tu, tu, o 71. Jest tutaj narożnik i tutaj jest też jedna liczba. Ale niestety, niestety, jak widać, dałem szansę tej zdrapce drugą, po raz drugi. W ogóle myślałem, że ta zdrapka będzie szczęśliwsza, bo byłem dzisiaj w kolekturze i była ostatnia sztuka. Także pomyślałem, że może, może, ale no niestety wziąłem tą ostatnią sztukę, dałem jej drugą szansę i niestety ta zdrapka okazuje się nietrafiona. Chyba że znowu się mylę. Jeżeli ktoś widzi jakiś błąd, jeśli jakiś popełniłem. Ja tutaj jeszcze zdrapię, bo może coś tu jeszcze się ukrywa. Ale chyba nie. Ale jeśli widzicie jakiś błąd, coś, czego ja nie dostrzegłem, albo coś, czego ja tu nie zmazałem, to piszcie w komentarzach. I śmiało piszcie i jak coś, to poprawię. Nie będę tej zdrapki wyrzucał. Niech leży sobie i czeka na jakieś może propozycje zmian, ale chyba nie, chyba się jednak nie pomyliłem. Tak tu patrzę, że chyba wszystko jest ok, tak jak powinno być. Także niestety ta zdrapka chyba nam nic nie daje znowu. Trudno się mówi. Ok, ale to nic. Będziemy drapać dalej. Ja zaraz mykam na dwór, bo jest świetna pogoda. Troszkę zimno, jak mówiłem, ale słońce świeci, jest pięknie. Także ubieram się ciepło, biorę jakiś termosik z kawką albo herbatką i lecę na dwór. Także dzięki, że oglądaliście dzisiejszy odcinek. Zapraszam na kolejne i widzimy się później. Dzięki wielkie, dzięki za miłe komentarze. Pozdrawiam. Trzymajcie się, heja i życzę Wam miłego weekendu. Cześć!